Program powstał przy współpracy z samorządem województwa łódzkiego i Regionalnym Centrum Polityki Społecznej w Łodzi.
Zobaczą cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz młodzież serio.
Uwaga, okrzyk dla wszystkich! Hip, hip!
Hurra! Hurra! Hurra!
Lepiej go nie kończy.
Jestem tu pierwszy rok, a mam wrażenie, jakbym wszystkich znała od wielu lat.
Tak. Ja na przykład y, z koleżanką jestem już drugi rok i naprawdę to są najlepsze, byłam już na kilku koloniach, a jeszcze z kolegą. Y, byłam tutaj już na kilku koloniach w życiu, a tutaj jestem drugi rok i naprawdę to są najlepsze, bo są no naprawdę w bardzo dobrym stopniu zorganizowane. Nawet nie pod względem takim, że miła jest atmosfera, ale organizacja jest bardzo, bardzo dobra.
No mi się bardzo podoba. <clears throat> Tu, y, uczymy się tutaj współpracy, poznajemy dużo nowych osób. Mamy też warsztaty, na których też bardzo dużo się uczymy. Y, też koleżanki nie wymieniły, uczyliśmy się robić bransoletki nawet. Więc bardzo mi się podoba i jest bardzo fajnie.
Mi się najbardziej podoba pani Grażynka. Ona świetnie potrafi y, znaleźć kontakt z innymi i świetnie opowiada. Dzięki niej zrozumiałam, jaka jest praca w grupie, jak trzeba się skoncentrować. No i ogólnie jest bardzo fajnie. Jestem tutaj pierwszy rok, ale jestem zadowolona bardzo.
I mamy najlepszą opiekunkę, wychowawczynią, tak jakby panią Małgosię.
Pani Małgosia.
Znaczy każdy opiekun jest wspaniały, ale pani Małgosia jest nasza, jest najlepsza.
Ale pani Małgosia.
O wiele łatwiej pracuje się im w grupie, ponieważ nie są takimi indywidualistami, może i takimi czasami troszkę może i egoistami, są nauczone pracować w większej grupie dzieci i przede wszystkim w grupie zróżnicowanej wiekowo, ponieważ mają najczęściej i wie-, o wiele młodsze i o wiele starsze rodzeństwo, łatwiej jest im współpracować z, z młodszymi dziećmi, zajmować się nawet z tymi młodszymi dziećmi i, yy, i współpracować również, dogadywać się ze starszymi. Dzieci są bardzo dobrze ułożone tutaj, nie mamy problemów jakichś z zachowaniem większych, wiadomo, że nastolatki mają swoją specyfikę, natomiast nie mamy jakichś wielkich problemów, e, które przeszkadzałyby nam prowadzić zajęcia, czy przeszkadzałyby nam zajmować się grupą.
Kiedy Zarząd Województwa Łódzkiego podjął decyzję i został opracowany plan przeciwdziałania depopulacji jako odpowiedź na sytuację demograficzną naszego regionu, to nieprzypadkowo w podtytule znalazły się trzy wyrazy: rodzina, dzieci i praca. Ponieważ nasze społeczeństwo, mówię o naszym regionie, jest to społeczeństwo, które charakteryzuje się najwyższym wskaźnikiem w Polsce, jeśli chodzi o osoby w wieku poprodukcyjnym. W związku z tym działania, które prowadzi samorząd województwa łódzkiego, są ukierunkowane na wspieranie rodzin. Szczególnie tych rodzin, które wymagają pewnego wsparcia, ale również rodzin wielodzietnych, które również wymagają innych działań, innego wsparcia niż na przykład rodziny, gdzie jest jedno dziecko bądź dwoje dzieci.
Dzieci mają bardzo szeroki program, są ponadto cały czas na terenie Parku Krajobrazowego i podziwiają to, co jest piękne na terenie naszego województwa. Mają zorganizowane również trzy wycieczki, na jednej już byli we Wrocławiu, wyjeżdżają również tutaj na Jurę oraz zwiedzają Park Krajobrazowy i Nadwarciański Szlak Bursztynowy.
Od dwóch lat w budżecie województwa łódzkiego są środki na organizację letniego wypoczynku dla dzieci z rodzin wielodzietnych. W ubiegłym roku na ten cel przeznaczono dwieście tysięcy złotych, w tym roku czterysta tysięcy.
Zobowiązuję się i proszę panią dyrektor, abyśmy w przyszłym roku znaleźli w budżecie środki finansowe na możliwość sfinansowania przyjazdu trzystu dzieci. To myślę, że wtedy wszystkich zaspokoimy. Że tak powiem. Mam nadzieję, że ten wzrost jest co roku, w tym roku jest dwieście dwadzieścia, a rok temu było sto dziesięć, to w przyszłym roku robimy wszystko, żeby było trzysta, ok? No i zapraszam Was, żebyście również w miarę możliwości skorzystali z przyszłorocznego wyjazdu, wspaniałej zabawy, wszystkiego dobrego i żeby te wakacje trwały wieczność, żeby tak szybko się nie skończyły. Wszystkiego dobrego.
Bardzo fajnie, mamy dużo zajęć sportowych. Teraz przed chwilą mieliśmy zajęcia teatralne z panem psychologiem. W ogóle fajnie jest.
Bardzo mi się tutaj podoba, dlatego że mamy zawsze co robić, nigdy się nie nudzimy. Ludzie, nasi opiekunowie się nami opiekują, zawsze z nami porozmawiają i robią to w naprawdę fachowy sposobie. Jeszcze mamy naprawdę bardzo dużo warsztatów, jeszcze koleżanka nie wymieniała jakichś plastycznych, także śpiewamy, gramy naszą grę pochodnie, więc jest naprawdę bardzo fajnie.
Tak.
Bardzo dobre jedzenie, zawsze mamy się do kogo odezwać, fajne pokoje, pomieszczenia.
W lesie jest ośrodek, ptaszki śpiewają, różne są organizowane turnieje, siatkówki najbardziej lubimy, piłka
Wytlenimy się.
Piłka nożna też jest.
nożna, ringo.
Mamy swoją grę pochodnie.
No.
E, cieszy się uznaniem.
Noszę mamy tłumaczyć na...
Wszyscy ją lubią.
Tak.
Oczywiście.
Zawsze jest co robić.
Najlepsze są zajęcia sportowe, no i dziewczyny też są fajne.
Że ośrodek jest zlokalizowany na terenie Parku Krajobrazowego. To jest bardzo dużo, bo to same te osobliwości przyrodnicze. Nad rzeką Wartą to jest drugi taki dodatkowy atut, a przede wszystkim świetne zaplecze dydaktyczne, dlatego że mają tutaj dostęp do nowoczesnych środków dydaktycznych nauczania oraz mają możliwość korzystania ze ścieżek dydaktycznych. Spacerując mają kontakt bezpośredni z przyrodą taki, że się po prostu uczą poznawać to, co, je, to, co nas otacza. Zapoznają się również z takim programem, że warto żyć nad Wartą, w takich czterech blokach: woda, powietrze, ziemia i przyroda.
Kiedy pisaliśmy program o Wojewódzkiej Karcie Rodzin Wielodzietnych, program pewnego rodzaju systemu ulg i uprawnień, wtedy zapadła taka decyzja, że nie zostanie wprowadzone kryterium dochodowe, czyli jakby całe rodziny z trójką i więcej dzieci otrzymują wojewódzką kartę. W przypadku kolonii, ponieważ one w stu procentach są finansowane, pobyt tych dzieci ze środków samorządu, musieliśmy takie kryterium wprowadzić. Czyli są tutaj dzieci, które podejrzewam, gdyby nie ta dotacja i niezorganizowanie tego, prawdopodobnie byłyby w domach.
To
Ogólnie no to e, fajnie jest, no nie jest źle, bo jak się jest jednym samemu, to też czasem jest nuda, no ale tam czasem coś pograć, to jest fajnie.
My mamy przyjaciela w klasie, to on jest sam i tak niby się kłócimy z rodzeństwem, ale jeżeli chodzi o coś, to zawsze ochrona, zawsze się martwimy, e, nie jest z kim porozmawiać.
Ja na przykład mam siostrę, która jest dwa lata ode mnie starsza i to jest moja najlepsza przyjaciółka i e, czasem kłócimy się, jest naprawdę ostro, nie odzywamy się przez kilka dni, ale później, gdy mam problem, to ona zawsze mnie pocieszy i ona zawsze jest przy mnie.
Kiedy oglądałam, kiedyś obserwowałam rodziny wielodzietne, to tak to, co mi się nasunęło, to to, że ten podział ról jest zupełnie inny niż w takiej rodzinie, tak jak mówię, gdzie jest dwoje dzieci, jedno. W tych rodzinach dzieci opiekują się dziećmi.
Ja mam dwóch braci, tak? I jeden jest młodszy, ale mimo tego, że rozrabia, to i tak wszyscy go kochają, jest nasza pociecha. Więc...
Rozpieszczony.
No, <laughs> tak, siostra go rozpieszcza.
Program powstał przy współpracy z samorządem województwa łódzkiego i Regionalnym Centrum Polityki Społecznej w Łodzi.